No, zróżnicowane w zależności od punktu, na którym się znajdujemy na naszej kochanej kuli ziemskiej. Ale no, mamy tutaj niedzielę dla wszystkich, godzina dziesiąta rano w Polsce. Natomiast w Stanach Zjednoczonych to zależy od strefy czasowej, no czasami jest godzina na przykład trzecia w nocy, ale ci ze Stanów również i z Kanady widzę czekają. Dziękuję Wam, witam Was serdecznie. No, to, co się wydarzyło wczoraj, właściwie kilka, kilkanaście godzin temu, bo ta sytuacja się rozwijała, no wymaga tego, żebym wszedł jakby do Państwa na live właśnie rano w niedzielę. Lubię sobie czasami pospać, zrelaksować się, ale to mnie, proszę Państwa, postawiło w nocy. W nocy ta informacja dotarła błyskawicznie na równe nogi, no ale nie chciałem w nocy wchodzić. Więc cóż takiego się wydarzyło? Jest, to się pięknie tłumaczy, bo to jest Chief of Staff Marc Short, czyli szef gabinetu wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych Mike'a Pence'a, nazywa się ten Chief of Staff Marc Short, wydał w sobotę oświadczenie, w którym stwierdza, że wiceprezydent Mike Pence, który będzie przewodniczył obradom szóstego stycznia jako ich przewodniczący, z zadowoleniem przyjmuje wysiłki prawodawców zmierzające do zakwestionowania wyników Kolegium Elektorów na zbliżającej się wspólnej sesji Kongresu szóstego stycznia. Jest otwarty na rozważenie planowanych sprzeciwów członków Izby i senatorów wobec głosów oddanych na Kolegium Elektorów. Marc Short dodał, że wiceprezydent z zadowoleniem przyjmuje również wysiłki prawodawców mające na celu przedstawienie Kongresowi podczas tej sesji dowodów nieprawidłowości wyborczych i rzekomych oszustw wyborczych. Wiceprezydent Pence podziela obawy milionów Amerykanów dotyczące oszustw wyborczych i nieprawidłowości w ostatnich wyborach, powiedział właśnie Short w oświadczeniu przesłanym mediom. Cóż to takiego znaczy? No, proszę Państwa, znaczy kilka rzeczy, a właściwie już kilkanaście. Tak mocne oświadczenie wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych tworzy bardzo specyficzną sytuację w tej chwili w U S A, w Stanach, generalnie w Waszyngtonie, bo tam się to wszystko odbywa.
To jest bardzo mocne oświadczenie, które, że tak powiem, stabilizuje prezydenta Trumpa i po prostu jakby określa go tego, który będzie wszystko trzymał w garści jako bardzo mocnego przywódcę. Bardzo mocnego dlatego, że dołączają się kongresmeni do tej całej koalicji, która jest po stronie Trumpa. Ja wiem o już o stu, prawie pięćdziesięciu kongresmenach, którzy chcą poprzeć tak zwane objection, czyli sprzeciwy, i wiem prawie już o dwudziestu republikanach, którzy chcą zgłosić sprzeciw. To są, wszystko będą sprzeciwy na piśmie. Oczywiście to będzie poddane głosowaniu Izby, ale tu jest pełna otwartość wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych na przyjmowanie tych wszystkich wniosków i sprzeciwów. E, proszę Państwa, grupa, to się zaczęło od grupy jedenastu republikańskich senatorów, ogłosiła też w sobotę zamiar zakwestionowania, z tym, że ta grupa się powiększa, musi mieć świadomość tego, ale z-, zaczęło się od tej grupy, yy, zakwestionowała właśnie głosy Kolegium Elektorów z tych swing states. Grupa kierowana to była przez senatora Teda Cruza z Teksasu, dlatego ten teksański kapelusz. I tak jak wtedy Państwu mówiłem, ja ukłon robię <laughs> w stronę Teksasu, bardzo mocny. E, lubię tych ludzi z Teksasu. Stwierdziła właśnie ta grupa, że wybory w dwa tysiące dwudziestym roku zawierały bezprecedensowe, bezprecedensowe zarzuty oszustw wyborczych, naruszeń i niedbałego egzekwowania prawa wyborczego oraz innych nieprawidłowości w głosowaniu. Teraz zarzuty dotyczące oszustw i nieprawidłowości w wyborach dwa tysiące dwudziestego jakby cytowane, jakby przewyższają wszelkie możliwe sobie w ogóle, jakby to sobie można w ogóle było wyobrazić. Powiedział to właśnie Cruz i że głęboka nieufność, głęboka nieufność wobec procesów demokratycznych w U S A, społeczeństwa, ludzi, nie zniknie w magiczny sposób. Tego się nie da tak po prostu wymazać. Powinno ta sytuacja niepokoić wszystkich, bo to jest jakby ta sytuacja, która się wytworzyła, stanowi stałe zagrożenie dla legalności wszystkich tych rządów kolejnych administracji w Stanach Zjednoczonych. To jest właśnie zagrożenie dla tych kolejnych, którzy przyjdą. Dlatego, że wyborca musi mieć zaufanie i musi wiedzieć, po co idzie głosować, prawda? Te materiały, proszę Państwa, które, które się teraz pojawiają, to są również nowe materiały, jakby nowe, może to źle powiedziane, to są materiały, które nigdy dotąd nie były ujawniane. Nigdy dotąd. szóstego stycznia każdy kongresmen i senator ma dostać specjalne koperty z tymi w ogóle materiałami rano. Niektóre już będą trafiać w nocy, dlatego że sytuacja być może już dzień wcześniej, dlatego że sytuacja no, jest bardzo, <laughs> mimo że w jakiś sposób jest, należy się z tego cieszyć, to, to nie jest tak, że, że demokraci oddadzą wszystko. Głosy, które mnie dochodzą, to są takie, jeśli chodzi o prezydenta elekta, że jakby jego sztab to są niepotwierdzone wiadomości, jakby jego sztab próbuje się dogadywać, widzi, że traci w pewnym sensie przyczółek, ale sytuacja jest dynamiczna i trzeba o tym pamiętać. To, proszę Państwa, to są potężne partie, to są ogromne strefy wpływów i ogromne pieniądze. Więc te oświadczenie, które ja Państwu dzisiaj prze, przeczytałem, jest sensacyjne, jest bardzo dobre, ale należy do tej sytuacji dochodzić i jakby rozwiązywać ją w pokorze. Proszę Państwa o pokorę. Przyglądajmy się. Oczywiście życzę wszystkiego najlepszego prezydentowi Trumpowi, natomiast przyglądajmy się temu, co się dzieje. Być może, jeśli materiały mi pozwolą, ja jeszcze dzisiaj wejdę na żywo wieczorem, wszystko dokładnie śledzę, proszę Państwa. Proszę Państwa o wstrzemięźliwość i pokorę, naprawdę. Tutaj nie ma co po prostu poddawać się emocjom, tylko trzeba do tego podejść no, z wielką pokorą, dlatego że tam się dzieją wielkie tragedie w tej chwili. To tam no, ludzie, którzy są przy tym blisko, są też ludzie, którzy już doznali i doznają wielkich krzywd. Proszę pamiętać o tym. To jest sytuacja bardzo poważna.
Z jednej strony, a z drugiej bardzo pozytywna, jeżeli chodzi o prezydenta Trumpa. Jeżeli Państwu się podoba moja praca, bardzo proszę o łapki w górę, to jest bardzo istotne, i o subskrypcję, jeżeli Państwo uznają, że ten materiał i te materiały, które przygotowuję dla Państwa, są tego warte. Te łapki w górę są niezwykle dla mnie istotne. Wystarczy tylko nacisnąć, cokolwiek Państwo nie zrobią. To jest dla mnie bardzo istotne, bo stanowi to siłę, którą pokazują Państwo i dodać, dodajecie mi tymi, tymi łapkami siły, żebym ja to robił cały czas dla Was. Jest to niezwykle istotny element tej komunikacji, którą w tej chwili nawiązujemy. Proszę Państwa, siedzę w tych materiałach, grzebię się, odbieram telefony ze Stanów, z różnych miejsc i robię dla Państwa te materiały. Mam nadzieję, że dzisiaj znowu się jeszcze spotkamy wieczorem. Jeśli nie, to na pewno jutro. Jeśli cokolwiek się wydarzy, oczywiście wcześniej mnie Państwo zobaczycie i powiem o tym Państwu. Natomiast jeśli chodzi o naszą euforię po tym dzisiejszym komunikacie, no ona jest, ale proszę Państwa, proszę o pokorę. Naprawdę przyglądajmy się, bo to jest bardzo poważna sprawa, która w tej chwili dzieje się na naszych oczach. Historia, która w tej chwili się odbywa, to jest rzecz, no, której jakby Stany Zjednoczone w takim zakresie nigdy nie przeżywały. To jest bolesne i to boli. Bardzo boli. Bardzo boli przede wszystkim te serca, te, tych ludzi, którzy zostali już po prostu skrzywdzeni. Dziękuję serdecznie.